Dziś temat niecodzienny, bo bardziej prywatny, ale mam wrażenie, że powinnam się nim podzielić. Może słucha mnie jakaś młoda dziewczyna trenująca sport wyczynowo i potrzebuje posłuchać mojej historii, żeby zobaczyć, że w swoich problemach nie jest sama. A może jakiś trener potrzebuje usłyszeć perspektywę zawodniczki i zastanowić się nad tym, jak traktuje swoją zawodniczkę i jaki ma to później wpływ na jej życie i psychikę, a nie tylko na wyniki sportowe. Ale temat ten chcę poruszyć po prostu też dla ciebie, nie trenującej wyczynowo mojej obserwatorki, żeby pokazać, że chociaż wydaje się, że mam tak poukładane w głowie, to każda z nas ma swoje problemy i demony, z którymi musi się mierzyć. Od najmłodszych lat trenowałam wyczynowo pływanie. Kiedy tylko poszłam na naukę pływania, jak miałam chyba siedem lat, to do końca szkoły, do końca liceum trenowałam pływanie wyczynowo. Byłam w szkole mistrzostwa sportowego i zdobywałam dużo medali na Mistrzostwach Polski. Bardzo często stawałam na podium, więc uważałam, że osiągam dobre wyniki. Sport za dzieciaka z jednej strony zbudował mój charakter, dzięki któremu teraz w życiu dorosłym mogę naprawdę wiele osiągnąć. Śmieszne było to, że kiedy byłam dzieckiem, to czasami ja budziłam moją mamę, żeby zawiozła mnie na trening. Wszyscy mi się dziwią, kiedy mówię, że trenowałam pływanie wyczynowo. Przecież to taki nudny sport, pływanie od ściany do ściany. Ale ja naprawdę to kochałam. Ale jak mogłam tego nie kochać, skoro byłam w tym naprawdę dobra? Ciężko pracowałam, nie oszukiwałam, wygrywałam na zawodach i dzięki temu byłam w pewnym sensie ulubienicą trenerów. A bycie ulubienicą trenera ma swoje zalety, ale ma też wady. Wymagano ode mnie dużo więcej i niestety nie tylko treningowo. Miałam treningową rutynę i reżim od najmłodszych lat. Kiedy chodziłam do gimnazjum, trenowałam codziennie, dwa razy dziennie, od poniedziałku do piątku. O piątej czterdzieści pięć wskakiwałam do zimnego basenu. Przez półtorej godziny pływałam na basenie, żeby potem szybko, na ósmą rano, pojechać do szkoły. Po południu był kolejny trening. Po treningach jeszcze czasami miałam dodatkowe zajęcia. Wracałam do domu, odrabiałam lekcje i wcześnie szłam spać, bo o piątej czterdzieści pięć musiałam znowu wskoczyć do wody. W weekendy bardzo często miałam zawody, więc tego wolnego czasu było bardzo mało. Tak naprawdę całe moje życie i życie moich rodziców było podporządkowane pod te treningi. Teraz to, czego ten sport mnie nauczył, zbieram w życiu dorosłym i potrafię złapać się tak wielu rzeczy naraz. Ale z drugiej strony ten sport zbudował też we mnie wiele kompleksów i problemów, z którymi w tym już dorosłym życiu muszę się borykać. I czasami zapominamy, a może nawet nie wiemy o tej drugiej stronie. Tak, nauczyłam się dyscypliny i ciężkiej pracy, A przecież właśnie takie cechy chcemy mieć u swoich dzieci, kiedy już dorosną. Jednak obok tego musiałam sobie radzić z gnębieniem psychicznym, bo niestety inaczej tego nazwać się nie da. Ktoś powie, że to jest poświęcenie w imię sportu, ale ja myślę, że ta stara rosyjska szkoła trenowania strachem już dawno powinna odejść w zapomnienie i powinna zostać zastąpiona szacunkiem i zaufaniem między trenerem a zawodnikiem. Mój pierwszy trener z czasów podstawówki i gimnazjum często powtarzał: masz trenować jak wół, a jeść jak kanarek. Jakie myśli w głowie młodej dziewczyny coś takiego powoduje? I jakich zachowań tak naprawdę uczy? Jeżeli trenuję jak wół, codziennie przez trzy godziny jestem w basenie, a kiedy byłam starsza, było tego czasu jeszcze więcej, to jak mogę jeść jak kanarek? Przecież moje ciało musi dostać energię na to, żeby móc trenować. Ten trener wyzywał mnie i moje koleżanki z grupy od czołgistek i cały czas kazał nam zmniejszyć wagę. I uwierz mi, że wiele z nas w tej grupie wcale nie miało z czego chudnąć, a i w tym wieku największego hormonalnego rozwoju, drastyczne żywieniowe restrykcje, ogromna ilość treningów nie wpływają dobrze na rozwój młodego organizmu. Ale też to, co po sobie zostawiła ta informacja w mojej głowie, to że można ciężko trenować i mało jeść. A przecież wcale tak nie jest. Kiedy już byłam starsza i trenowałam u innego trenera w szkole mistrzostwa sportowego, myślę, że niepotrzebnym było cotygodniowe ważenie i sprawdzanie poziomu tkanki tłuszczowej. Trener opierał nasze sukcesy na tym, ile aktualnie ważymy. Ulubienicą trenera była ta zawodniczka, która z nas wszystkich była najchudsza. Było to do tego stopnia niezdrowe, że potrafiłam na dzień przed i w dniu tego ważenia nie jeść posiłku. Kiedy byłam w liceum, moje treningi rano trwały trzy godziny. Codziennie rano była godzina ogólnorozwojówki albo treningu siłowego, a potem od razu wchodziło się na dwie godziny treningu w basenie. I ja, młoda zawodniczka chcąca osiągnąć jak najlepsze wyniki sportowe, nie dawała swojemu ciału energii do tych treningów, bo bała się tego, że trener będzie zły i będzie przez cały trening krzyczał, że to przez to, ile ważę, nie jestem w stanie dobrze wykonać zadanego mi zadania na treningu i dlatego nie osiągam wyników. Kiedyś trener przyniósł nam na trening pas obciążający, który ważył dwa kilogramy. Kazał nam się w nim przepłynąć i spytał się, jak się czujemy. Oczywiście wszystkim nam płynęło się z tym pasem gorzej, jednak coś na naszym brzuchu dwukilogramowego ciągnęło nas w dół bliżej dna basenu. Po co to było? W ten sposób trener chciał nam pokazać, jak będziemy się czuć, kiedy przytyjemy dwa kilogramy. A przecież wiemy, że nie tyje się w jedno miejsce, które ciągnie nas w dół. Te dwa kilogramy rozkłada się na całe ciało, rozkłada się z czasem i czasami może wiązać się te dwa kilogramy więcej ze zwiększoną masą mięśniową, która wpływa na poprawę wyników sportowych. Nie zawsze dodatkowe kilogramy na wadze wiążą się ze zwiększoną tkanką tłuszczową i muszą być czymś złym. Ja rozumiem, że w sporcie ma to znaczenie, żeby nie ważyć za dużo, ale sposób, w jaki było to zrobione w mojej głowie, pozostało jako trauma, a nie lekcja zasad odpowiedniego odżywiania u sportowca. Takie ważenie razem ze sprawdzaniem poziomu tkanki tłuszczowej odbywało się w każdą środę. I było to na tyle traumatyczne, że pamiętam to do tej pory. Wszyscy ustawialiśmy się grzecznie w kolejce, waga drukowała swoje wyniki, przekazywaliśmy to trenerowi, który przepisywał to do swojego zeszytu i oceniał, co się przez tydzień zmieniło. Nie było brane pod uwagę, że w trakcie okresu waga może się zmienić. Nie było brane pod uwagę zmiany hormonalne. Przecież okres to nie choroba, więc jak może wpływać na wagę? A myślę, że wiesz, mam nadzieję, że wiesz, a jeśli nie, to teraz cię uświadomię, że w okolicy okresu nasza waga może się zmienić nawet o dwa kilogramy. I to nie tak, że zwiększyła się tkanka tłuszczowa, a po prostu zwiększyła się retencja wody. Takich sytuacji mogłabym wymieniać naprawdę wiele i godzinami potrafiłabym opowiadać o tym, w jaki sposób trenerzy źle traktowali nas jako zawodniczki. I tak, osiągałam dobre wyniki sportowe, byłam w kadrze narodowej, stawałam na podium na Mistrzostwach Polski. Pływanie zaszczepiło we mnie ogólną miłość do sportu i wytyczyło ścieżkę kariery trenerki, a potem fizjoterapeutki. Ale niestety też doprowadziło do wielu zaburzeń w życiu dorosłym, z którymi przez lata musiałam walczyć i z którymi w sumie nadal walczę. Myślę, że trenerzy nie uświadamiają sobie, w jak ogromnym stopniu każde ich słowo wpływa na psychikę zawodnika. Czasami może w ich głowie niewinny komentarz, żartobliwy albo tylko lekko uszczypliwy tekst na temat wagi i sylwetki w głowie młodej dziewczyny może eskalować do rozmiaru wielkiego problemu, który będzie jej towarzyszył do końca życia. I tak też było właśnie u mnie. Po skończeniu pływackiej kariery przeszłam do zwykłych treningów siłowych we własnym zakresie, ale nie potrafiłam ćwiczyć bez jasno wytyczonego celu. Wcześniej całe moje życie kręciło się wokół zawodów, wokół Mistrzostw Polski. Zawsze był jakiś cel, do którego trenowałam. I chcąc znaleźć taki sportowy, wyczynowy cel w tym treningu, znalazłam zawody sylwetkowe. I ja, jako jeszcze młoda dziewczyna, cały czas potrzebująca walidacji swojego wyglądu, bardzo się w tym zatraciłam. Byłam ciągle niezadowolona ze swojego ciała, bo takie coś było we mnie zaszczepione od najmłodszych lat.
A sporty sylwetkowe tylko te kompleksy powiększały, bo tam niestety wszystko kręciło się wokół wyglądu ciała. Owszem, trzeba było trenować na siłowni, trzeba było być sportowcem i codziennie wykonywać plan treningowy i stawiać się na treningu i dawać z siebie sto procent swoich możliwości, ale koniec końców oceniane było to, jak wygląda ciało. W tamtym czasie potrafiłam ważyć się nie tylko co tydzień, ale też codziennie, dwa razy dziennie. I niby z tyłu głowy wiedziałam, że to nie ma sensu, to i tak moje samopoczucie w dużej mierze było podyktowane tym, co zobaczyłam na wadze. Czy w ciągu tygodnia udało mi się cokolwiek schudnąć? Czy rano ważyłam tyle samo, co wieczorem, bo przecież robiłam trening, więc to jedzenie powinno się chociaż wyzerować. W mojej głowie takie myślenie miało bardzo dużo sensu, ale teraz wiem, że ono jest dalekie od normalności i prawdy. Ale nie ma co się dziwić, skoro przez dwanaście lat swojego życia słuchałam, że moje ciało jest niewystarczające. Nie było rozmowy na temat tego, co można zmienić w treningu, żeby osiągnąć lepsze wyniki. Jedyna rozmowa to była taka, że to moja wina, że nie osiągam wyników, bo to moje ciało jest niewystarczające. Sporty sylwetkowe to bardzo ciężki sport. Ja wtedy chciałam trenować jak prozawodnicy. Czasami trzeba było zrobić dwa treningi w ciągu dnia. I jako w tamtym czasie młoda studentka studiów dziennych potrafiłam wstać rano o piątej, żeby pójść na siłownię, zrobić cardio, potem pojechać na zajęcia na większość dnia, po południu wrócić na siłownię, zrobić trening siłowy, który kończył się katorżniczymi interwałami. Potem musiałam pójść na zakupy, ugotować sobie pudełka, bo przecież musiałam wyliczyć dokładnie, ile kalorii w ciągu dnia zjadam i mój dzień potrafił zacząć się o piątej, a skończyć o dwudziestej trzeciej. Gdzie w tym wszystkim jest równowaga i możliwość regeneracji? Środowisko sportów sylwetkowych na pewno nie sprzyjało poprawie mojego samopoczucia i postrzegania swojego ciała. Mniej więcej w tamtym czasie też założyłam swoje konto na Instagramie, które z początku nie było poświęcone edukacji, a bardziej wstawianiu zdjęć sylwetki i szukaniu walidacji u obcych osób. Wpadłam w takie zaburzenia, jeżeli chodzi o liczenie kalorii, że były momenty, w których nie potrafiłam przestać jeść. Były dni, kiedy jadłam tysiąc pięćset kalorii i wykonywałam trzygodzinny trening, a kiedy tylko dostałam pozwolenie na cheat meal, to nie było tam hamulców. Jeden dzień pamiętam nadal bardzo dokładnie, kiedy poszłam na obiad. Zjadłam wtedy burgera z podwójnym mięsem, wielką porcję frytek. Na koniec poszłam jeszcze na deser na lody, a kiedy wróciłam do domu, nadal byłam głodna. Skończyło się na tym, że poszłam do Żabki i kupiłam na promocji trzy lody Oreo na patyku. Byłam pewna, że zjem tylko jedną porcję, ale skończyło się na tym, że zjadłam wszystkie trzy. W ciągu kilku godzin Zjadłam pięć sześć tysięcy kalorii, czyli zapotrzebowanie kaloryczne czasami, które zjadałam w ciągu kilku dni. I to nie było tak, że w tamtym momencie moje ciało cały czas było głodne. To moja głowa była głodna. To była jedna z takich sytuacji, kiedy zaczęłam sobie uświadamiać, że coś jest nie tak. Czasami próbuję myśleć, że moi trenerzy mieli za tymi krzywdzącymi uwagami i komentarzami tak naprawdę dobre intencje. Pewnie chcieli, żebym dbała o moje ciało, bo to ciało było moim narzędziem pracy. Jednak metody obierane do osiągnięcia tego celu były zdecydowanie dalekie od zdrowych metod edukacji. Bo to, czego w tym wszystkim zabrakło, to właśnie edukacja żywieniowa. Mówiono mi, że powinnam schudnąć, ale nie zapewniono ku temu żadnych merytorycznych narzędzi. Skąd ja, siedemnastoletnia dziewczyna zawodniczka chodząca do szkoły, miałam w tamtym czasie wziąć takie informacje na własną rękę? Jedyne, co w tamtym momencie przychodziło mi do głowy, że muszę zrobić, to mniej jeść. I z taką lekcją zdrowego odżywiania poszłam dalej w dorosłe życie. W czasie, kiedy przygotowywałam się do zawodów sylwetkowych, zrobiłam już kurs trenerki personalnej. Więc trochę więcej zaczęłam się interesować zdrowym ciałem. Zauważyłam u siebie zmiany hormonalne, zauważyłam, że zaczyna spóźniać mi się okres, że jestem coraz bardziej rozdrażniona, bardziej niż zwykle i postanowiłam odejść od sportów sylwetkowych. Na scenę nigdy nie udało mi się wyjść i w sumie bardzo się cieszę z tego powodu. Po przygodzie ze sportami sylwetkowymi długo szukałam jakiejś równowagi i długo szukałam miejsca, w którym będę czuć się komfortowo. Nadal nie potrafiłam trenować bez jasno wytyczonego celu, ale nie mogłam go znaleźć. Po jakimś czasie wpadłam na crossfit. I znów jest to sport, w którym na końcu można w zawodach wystartować. I tutaj moje pływackie podłoże bardzo się przydało. Byłam silna, zdecydowanie byłam wytrzymała i nie miałam problemów z tym, żeby codziennie zrobić trening. W crossficie fajne było to, że wygląd ciała nie miał znaczenia. Jedyne, co się liczyło, to wyniki sportowe. I to był pierwszy krok w lepszą stronę. Zaczęłam doceniać to, co moje ciało potrafi zrobić, a nie tylko to, jak wygląda. Choć przy tych treningach moje ciało też całkiem nieźle się zmieniło. Żeby więcej dźwigać, zaczęłam więcej jeść, a dzięki temu, że moje ciało było zdecydowanie lepiej odżywione, to też lepiej wyglądało. Budowałam siłę, a razem z siłą trochę budowałam tkankę mięśniową. Ciało zaczęło wyglądać zdecydowanie zdrowiej, ale też w tamtym czasie zaakceptowałam, że nigdy tak prawdziwie filigranowa nie będę. Niestety w dwa tysiące dziewiętnastym roku miałam operację barku, która wyłączyła mnie ze sportu na ponad pół roku. Ciało cały czas się zmienia i właśnie w tamtym czasie moja sylwetka też mocno się zmieniła. Pierwszy miesiąc po operacji był dla mnie najgorszy i prawie nic się nie ruszałam. Powrót do sportu był bardzo długi i bardzo męczący. Przez ten czas mięśnie mi spadły, zwiększyła się ilość tkanki tłuszczowej, I znów zaczęłam przejmować się swoim ciałem. I choć rehabilitacja zmierzała w dobrą stronę i odzyskiwałam sprawność mojej ręki, to z tyłu głowy miałam to myślenie, że muszę wrócić do treningów, żeby schudnąć. Hej, jestem ciekawa, czy ty też miałaś takie doświadczenia ze swoimi trenerami, a może to twoi rodzice fundowali ci lekcje psychicznego przetrwania. Odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej, a jeśli masz koleżankę, która aktualnie trenuje albo kiedyś wyczynowo trenowała, to możesz przesłać jej ten odcinek. Może właśnie potrzebuje go posłuchać. Jak moje traumatyczne lekcje wpłynęły na resztę życia? Łatwo jest akceptować swoje ciało, kiedy wszystko wygląda tak, jak się chce. Nie z mojej winy sylwetka zaczęła się zmieniać, przecież miałam operację, ale ja nie potrafiłam tego zaakceptować. Pamiętam, że poszłam na siłownię na spacer na cardio kilka dni po operacji, jeszcze z opatrunkiem i w temblaku. Ze łzami w oczach zakładałam sportową koszulkę, żeby pójść na spacer, byleby tylko nie przytyć. Owszem, ruch po operacji jest wskazany, ale moje pobudki ku temu nie były szlachetne. Znów zajęło mi to bardzo dużo czasu, żeby wrócić w miejsce, w którym byłam przed operacją. Niestety do crossfitu już wrócić nie mogłam i ponownie próbowałam znaleźć swoje miejsce. Jako że długi czas nie mogłam trenować czysto siłowo, to próbowałam znaleźć taką formę ruchu, w którym jest obciążenie jedynie swojego ciała. I tym sposobem znalazłam Animal Flow. Razem z upływem czasu, ze zwiększaniem się mojej świadomości, z oglądaniem odpowiednich treści w internecie, to ta forma ruchu najbardziej przyczyniła się do tego, żebym pokochała swoje ciało za to, co potrafi zrobić, a nie tylko za to, jak wygląda. I teraz mogę śmiało i z dumą powiedzieć, że potrafię trenować nie mając celu w postaci zawodów, a za cel mając po prostu ruch i rozwój moich umiejętności. I dzięki temu właśnie mam moje zdrowe i sprawne ciało. I tak czas mija, zajęłam się innymi sportami, zajęłam się szerzeniem informacji na temat zdrowia i nie powiem, żeby teraz było idealnie, że nie mam już problemów. W internecie widzisz tylko mały wycinek mojego życia. Raczej na co dzień nie dzielę się takimi historiami. Ale ten odcinek to takie moje prywatne wyznanie i podzielenie się swoją historią. Może komuś ona pomoże, może komuś da nadzieję na zmianę, albo zainspiruje do szukania pomocy. Chcę też pokazać, że chociaż z zewnątrz wydaje się, że jestem bardzo zadowolona z siebie, kocham swoje ciało i takie treści szerzę, to wciąż zdarza mi się wrócić do tych starych, złych myśli i schematów. Wciąż zdarza mi się źle czuć, kiedy zjem słodycze sama, bo kiedy zjem z kimś, To tak jakby się zeruje. Zdarza mi się w emocjach sięgać po czekoladę, zdarza mi się, kiedy mam zdecydowanie więcej stresu w życiu, rozładowywać go poprzez jedzenie. Ale teraz już wiem, że to nie jest dobre postępowanie i ono wcale nie wpływa dobrze na moją głowę i ciało. Ale na szczęście są to tylko sporadyczne sytuacje, pojedyncze, po których już nie siadam za karę na rowerku, na cardio, a po prostu wracam do normalnego życia. Bo tak, wcześniej zdarzało mi się, że kiedy tylko odeszłam od tej idealnej michy, od tego idealnego planu żywieniowego, który sobie założyłam, to kończyło się na karnym kręceniu na rowerku przez godzinę. Myślę, że ta walka o spokój w mojej głowie tak naprawdę nigdy się nie skończy, a po prostu zawsze, gdy pojawi się ta zła myśl, to będę z nią wygrywać. I ta zmiana trwała u mnie naprawdę wiele lat. I w tym miejscu chcę Ci polecić dwa konta na Instagramie, które tworzą treści w tej tematyce zaburzeń odżywiania, psychodietetyki i samooceny. Jest to Monika Michalak i Angelika Dominiak. Sama je cały czas obserwuję i chociaż te problemy nie są u mnie już aż tak żywe, to dobrze jest czasami poczytać takie treści i posłuchać mądrych osób. Jeśli teraz, w tym momencie nie czujesz się dobrze w swoim ciele, czujesz, że masz toksyczną relację z jedzeniem, to nie bój się poprosić i sięgnąć po pomoc. Jeśli w tym momencie czujesz, że to, jak traktuje ciebie twój trener, wpływa na pogorszenie twojego stanu psychicznego, to możesz spróbować z nim o tym porozmawiać. Jak taka rozmowa potrafi zmienić jego postępowanie, nie wiem, bo ja nigdy na taką rozmowę się nie odważyłam. Jednak wierzę, że świadomość społeczeństwa jest coraz większa, więc może się uda. Ale jeżeli nie chcesz rozmawiać o tym z trenerem, to też możesz udać się po pomoc do psychodietetyczki czy do psychologa sportowego. Nie bój się głośno o tym porozmawiać. Ja też w końcu zabrałam głos i mam nadzieję, że trochę Ci ta historia pomoże. Bo choć skończyłam karierę pływacką i mogę się teraz pochwalić kilkoma niezłymi osiągnięciami i mogę mówić, że byłam prawdziwym sportowcem, to to, co ze mną zostało do końca życia, to nie tylko szerokie barki pływaczki i wyuczona kultura pracy. Na zawsze będę w sobie nosić zaburzenia odżywiania, traumę związaną ze stawaniem na wadze, zaburzone postrzeganie swojej sylwetki i tak ogromną niechęć do pływania, że naprawdę szukam każdej wymówki, byleby tego nie robić. Czy jest to normalne? Zdecydowanie nie jest. Czy jest powszechne? Myślę, że tak. W sumie to mam nadzieję, że tak, że nie jestem w tym sama. Z chęcią poczytam Twoje historie, jeśli chcesz się ze mną nią podzielić. Na tyle, na ile mogę, to służę pomocą i radą. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie jakąś pomocą i motywacją do zmian. Bardzo Ci dziękuję za odsłuchanie go. Dałam Ci tutaj mały wgląd w moje prywatne życie. Docenię, jeśli odcinek ten podasz dalej. Może wspólnie uda nam się pomóc jak największej liczbie kobiet.